Cześć, siemanko. Dzisiaj kolejny wypad za kleniem. W zeszły weekend byliśmy tutaj na świta. Bardzo fajnie udało połowić się mniejszych kleni. Wyjechał nawet jeden rarytasek. Dzisiaj jesteśmy w godzinach popołudniowych. Jest lekko po godzinie piętnastej. Nie mogę Wam dzisiaj zagwarantować hurtowej ilości ryb, ale postaramy się coś tam złowić. Także jak zwykle zapraszam Was do subskrybowania. Zostawcie łapkę w górę, zostawcie również komentarz dla zasięgu. No i co? Na razie to by było tyle. Lecę na naszą miejscówkę, przywitam się z Tomkiem i zaczynamy.
I to też tak przez to, że dostałem cynk.
No tak.
Ja wiedziałem, że tu są ryby, ale jakoś się nigdy nie mogłem przekonać do ultralighta.
Ja lubię, uwielbiam na to łowić.
Nie no, fajna zabawa, mówię ci, że przedwczoraj, kurde, no dziesiątki ryb, kurde.
Siedzi, kleń. Kleń. Uuu.
Myślałem, że barbata.
Uuu. Ta. O kurde. Co to jest, ty?
Nie, to kleń, to taki będzie, wiesz, czterdzieści.
U, u panie.
Wiesz, nie rozpinaj, że masz wędkę do pięciu gram.
U. No.
No ładnie, patrz.
Dawaj go do wora.
O,
Do góry.
kulturkę zrobiłem. No może troszkę większy. Patelniak!
Już grzeje olej. <laughs> Ładny. Teraz nie będę rozkładał tego czegoś, to ty mi zrobisz zdjęcie.
Dobra, nie ma problemu.
Dobra, trzeba by było go zwodować. Jakoś po ludzku, żeby nie rzucać.
Tak, bo Nad wodą nie skocz takiego. Chlapnij, to odżyje.
No, uciekaj malutki.
O, zobacz, jak popłynął od razu.
Po szczupakowemu. E, zaczyna mi się to podobać.
Szmatka.
Zaczyna mi się to podobać. I na jednogramową, zobacz.
I na tą gumkę, widzisz?
Na tą gumkę.
A dzisiaj na tym nic nic. Zaraz się wkurzę, to tamte założę. Mam żółtą. Jak tu łowił na kukurydzę, to ja będę na imitację kukurydzy, a nie robaczka łowił.
Fajnie, fajnie, fajnie. Jedziemy dalej.
Kurde, no. Zaczęły brać.
Ech.
Ładnie.
Patrz, od razu.
Co ty gadasz?
O! No jest, z pierwszego opadu.
Co ty gadasz?
No, jeszcze nie spadło na dno, człowieku.
Masz pięknego klenia.
Jeszcze nie spadło na dno.
Ty, mi się urwało, ale jaja.
Co, czy szczupak?
Co ty gadasz?
Szczupak.
Nie.
Tak.
A, szczuk.
Dawaj podbierak. <laughs>
Sięgniesz po jakiś podbierak, dasz radę? Ale ma tak, że się nie urwie.
Ale jaja.
I to pięćdziesiąteczka.
No. Jeszcze jest. Dasz radę? Poczekaj, poczekaj.
To najeżdżę rybą.
Patrz, teraz go zbieram. O, teraz jest.
No. Teraz jest prawilnie.
Jeszcze nie spadło na dno.
Taki pięćdziesiątaczek.
Mówiłem ci, że gumki...
Ile będzie miał pięćdziesiąt?
Między okoniami żył.
Mówiłem ci, że gumki są wyśmienite?
Słuchaj, to ten co wczoraj tutaj ze trzy haczyki opierdzielił.
Tak?
Trzeba go rozpruć i zobaczyć, czy ma kukurydzę w brzuchu.
Ale zobacz, jak plecionka zero dwa bez żadnego przyponu i w samym koniuszku. Jaki fart?
Nie.
Za wargę się złapał, nie?
Zawargę.
No bo wiesz, od razu był strzał, zaciął.
Bo ja na tego złapałem takiego z osiemdziesiąt centymetrów, podciągłem do brzegu i nie mogłem.
Pudełeczko poproszę z jigami, zobaczyć.
Podwymiar.
No tak wiesz, ma pod pięćdziesiąt.
Uff.
Już by tutaj... Już by leżał mordo w krzakach, wiesz jak to.
Nie będę zachwalał gumek. <laughs> Ale siedzi. Teraz jest kleń.
No. No widziałeś? A gdzie mamy podbierak kolego?
<laughs> Podbierak mamy z tyłu.
O,
Chyba że szczupak. Sandacz.
znowu?
Ta. Boję się na wędce.
Nie, nie, to jest pięciogramowa, to nie ma co. Ten natural jest do ośmiu. Jeszcze go pozbieram.
Ja pierdzielę, szczupak, sandacz, dwa klenie, o co tu chodzi? Panie, ja tu na klenie przyjechałem, a nie na takie ryby.
A to to czwarty. No.
Wypnij go od razu.
No.
Wypnij go, wypuść, bo to szkoda go męczyć.
No.
Na takiego psztynkę.
Ale jaki ten. <clears throat> Jaki jest, słuchaj,
Wcięty w sam nos.
przebity. A. Święty są.
A już myślałem, że kleń. A tu dziękuję. No tak, więc pora jest sandaczowa.
Posłuchaj, ręka rybą śmierdzi.
No śmierdzi.
No dobra, to żeś mnie zmotywował.
Sandacz.
Tam.
Sandacz. Jak nic sandacz. O kurwa, ty. Czy szczupak?
Jeden. Kleń.
Sandacz.
To
Sandacz. Sandacz. I to taki ładniejszy.
Kurde. O kurde.
<laughs> Panie. Zdjęcie w podbieraku zrobię. Łapię. Dobra. Ty, ale gumę to mi, chłopie, oddaj. Adios. I dzida.